W tym wideo powiem Ci, co mnie motywuje do rozwijania firmy, do tego, żeby wstawać rano, coś zrobić, coś ulepszyć w świecie innych osób, w życiu innych osób. Co mnie do tego motywuje? Mnie do tego nie motywują już tak bardzo pieniądze, jak wtedy co zaczynałem. Natomiast dużo bardziej motywuje mnie to, żeby konkurować z innymi, żeby być lepszym, żeby samemu sobie udowodnić, że to, co robię, jest wartościowe i że jestem w stanie też konkurować z innymi osobami. Zauważyłem, że taka konkurencyjność powoduje, że bardziej mi się chce pracować, mam większy zapał i nie myślę wcale wtedy nawet o zarabianiu pieniędzy, tylko myślę o tym, żeby udowodnić sobie samemu, że jestem dobry w tym, co robię. I też odkryłem, że jeśli faktycznie polubisz to, co robisz, swoją pracę, polubisz pracę z klientem, z dostawcami, polubisz to, że poznajesz nowych ludzi, to naprawdę bardzo ułatwia życie. Kiedy wstajesz rano o piątej i idziesz poddenerwowany, no nie, kolejny dzień, jesteś takim smerfem, marudą, który cały czas narzeka, mi się nie chce tego robić, ja to robię za karę, no to masz wtedy w sobie negatywną energię. Oczywiście tą energię przekazujesz innym ludziom, albo ci ludzie nawet w ogóle nie chcą z tobą rozmawiać, tak, bo widzą twoją minę. Więc warto w życiu na pewno budzić się z optymizmem, nawet jak wstajesz rano, dostrzegać pozytywy, to, że kolejny fajny nowy dzień, zrobię coś niesamowitego, zrobię coś wielkiego i mnie to właśnie nakręca, tak? Często nawet rano mam taką inspirację, kiedy wstaję, zrobię sobie pięć minut medytacji, wyciszę się, wypiję kawę i czuję po prostu, że dzisiaj zrobię coś istotnego i że właśnie to działanie, nawet jak nie zakończy się sukcesem, posunie mnie o krok do przodu i już kolejna cegiełka w budowie mojej firmy jest postawiona i to oczywiście w dłuższej perspektywie zaowocuje sukcesem. Takie ja mam do tego nastawienie, więc dla mnie poniekąd rozwój własnej firmy, biznes to jest jak zabawa w grę planszową, być może nawet w grę komputerową. Ja po prostu gram w biznes jak w grę. I wtedy masz do tego inne podejście, bo jeśli polubisz tą grę, to zauważysz, że wyniki pojawiają się dużo łatwiej, bo ty się nie zmuszasz do pracy, bo ty pracujesz z przyjemności i nie ma problemu w rzeczywistości motywacji, bo ta motywacja wychodzi z samego ciebie. Wiadomo, że nasz umysł jakby zazwyczaj zwraca uwagę na albo jakieś przyjemne doświadczenia, albo negatywne, więc jeśli zakotwiczysz sobie w umyśle, że to, co robisz, jest dla ciebie przyjemne, to twój umysł naturalnie będzie dążył do tego uczucia przyjemności, a ty będziesz naturalnie dużo więcej pracował, przez co będziesz dużo bardziej efektywny. To ci się może wydawać trudne na początku, ale powinieneś taki zwyczaj myślenia o swoim biznesie, o tym, co robisz istotnego na co dzień, wprowadzić do swojego życia. Kolejną sprawą jest to, że jeśli już teraz masz takie negatywne nastawienie do tego, co robisz, jesteś zniechęcony albo wypalony, To też czasami warto sobie zrobić przerwę na parę tygodni, ochłonąć, wypocząć, zebrać sobie energię, siłę. Może nabędziesz nowych pomysłów i dopiero wrócić do tego swojego działania i zacząć to wszystko robić dużo bardziej efektywnie. Więc naprawdę polecam Ci mieć sobie taki entuzjazm i cokolwiek robisz w życiu, robić to z entuzjazmem. Wtedy ludzie też dostrzegają, że Tobie się chce i po prostu nie dość, że łatwiej Ci sprzedać, łatwiej Ci zarobić, to też oczywiście przekłada się to na efektywność i na to, że zarabiasz więcej. I wydaje mi się, że to zależy w dużej mierze nie od tego, jakie Ty masz geny, czy Ty jesteś kobietą, czy mężczyzną, ale od sposobu myślenia, od odpowiedniego zaczęcia dnia. Tak jak mówię często, ja wstając rano mam sobie takie uczucie wdzięczności. Jak piję poranną kawę, to zastanawiam się nad tym, za co jestem dzisiaj wdzięczny wszechświatowi, za to, że mogę sobie wypić kawę, że jestem zdrowy, że stać mnie na herbatę na stacji benzynowej. I to uczucie wdzięczności zauważyłem, że prowadzi do tego, że jakby zmienia się twoja energia. Masz taką postawę dużo bardziej pozytywną, entuzjastyczną, czujesz się lepiej. I oczywiście twoja mowa ciała się zmienia, sposób rozmowy z innymi ludźmi, to jak na nich oddziałujesz emocjonalnie. Także możesz sobie też przetestować. Ja nie wiem, czy to na ciebie będzie działać w stu procentach, bo trochę takie tutaj ci rzeczy ezoteryczne być może opowiadam. Niemniej jednak na mnie to działa i zauważyłem, że kiedy właśnie buduję w sobie rano w głowie taką inspirację, wypijam kubek kawy, medytuję, myślę o pozytywnych rzeczach, które zrobię dzisiaj, to mnie nakręca do działania i poprzez to naprawdę mam dużo, dużo lepsze efekty. Oczywiście, co mam Ci powiedzieć, tak? Jeśli widzę, że moje zyski są dziesięć procent większe miesięcznie, to mnie to cieszy, tak? Naturalnie mnie to cieszy, natomiast dla mnie ważne jest to, żebym kochał to, co robię, żeby mi to dawało satysfakcję, bo jeśli Ty zaczynasz biznes, którego nienawidzisz, to konkurując z kimś, kto kocha to, co robi, no zdajesz sobie sprawę, jakie masz szanse w rywalizacji. Zawsze masz gorsze szanse, więc to jest bardzo ważne, żeby kochać to, co się robi. Ja nie mówię, że musisz tak kochać ten biznes na początku, że to będzie <laughs> gdzieś tam całe twoje życie, nie będziesz miał znajomych, ale przynajmniej warto, żebyś troszkę lubił to, co robisz, kontakt z klientem, żeby to nie była taka praca, która kojarzy się tylko i wyłącznie z negatywami, bo wtedy twój umysł jakby naturalnie będzie szukał ucieczki z tej sytuacji i ty nie będziesz chciał pracować w tym własnym biznesie, będziesz rozleniwiony być może, być może będziesz myślał o tym, żeby się tutaj napić jakiegoś winka, piwka, żebyś sobie wyszedł, wyszła gdzieś tam na imprezę. I wtedy oczywiście to też będzie powodować, że te efekty w życiu, w biznesie są mniejsze. Takie są moje refleksje, przemyślenia. Jeśli się podoba, zostaw łapkę do góry. Polecam też inne moje materiały i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!